Witajcie w następnym materiale. Tym razem będzie on o totalnej porażce, a dokładniej będzie mówił moją opinię, czy te postacie z wyspy Pakhitew są normalne, ale chyba wiecie, jakich będzie więcej. Jeżeli wam się spodoba ten film, możecie dać suba. Zachęca mnie to do tworzenia materiałów, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Myślę, że nikogo z was nie zdziwi, ale Birdo jest nienormalny. Został stworzony tylko po to, żeby być podobny do jakiegoś chłopa z Reala. Jest jedyną postacią, która wystąpiła w jednym odcinku. No i dobrze, bo ta postać była bez sensu. Jedynie była, żeby odpadła, bez tej postaci nic by się nie stało. Ta postać jest po prostu żartem. Nie da jej się traktować na poważnie. Ma mniej I Q niż Kokos i myśli, że ma jakieś supermoce. Jeżeli myślisz o jakiejś postaci dla żartu z totalnej porażki, to myślisz o niej. Wystąpił jeszcze w wariackim wyścigu i na szczęście odpadł pierwszy. Przestałoby być to śmieszne, gdyby ciągle gadał, że ma supermoce. Ogólnie to jest najmniej normalną postacią z Pakhitew. Rozumiem, że niektórzy się znęcają nad innymi, ale ona to jest inny level. Ona jest naprawdę nienormalna. Wlatuje sobie w swoją siostrę i dosłownie rządzi nią. Nie, że tylko manipuluje, ale ona podejmuje za nią decyzje. Sami dzięki Jasmine wywaliły Ami, dając jej trujące jabłko, potem jeszcze na chwilę i z nią się zaczęła bić i potem znowu odpadła. Rodney jest taką postacią, która bez żadnego powodu myśli, że jest razem z każdą dziewczyną. Nie, że on się tylko w niej kocha, ale uważa, że są razem. To się leczy, Rodney. Może myśleć, że jakaś dziewczyna go kocha, ale że jest połową dziewczyn z wyspy, lecz on nie jest tak bezużyteczną postacią jak Leonard lub Birdo, bo przynajmniej był śmieszny w odcinku z kurczakiem. Tak, to jest jedyna rzecz, którą da się lubić w tej postaci, a była w czterech odcinkach. Sami jest ofiarą znęcania, która miała straszną siostrę. Zaprzyjaźniła się z Jasmine i razem z nią wywaliły jej siostrę. Razem się przyjaźniły i nie robiła nic dziwnego, jak inne postacie. Ogólnie to była zwykłą, nieśmiałą osobą.
Kolejna postać, która robi głównie jedną rzecz. Tym razem ta postać śpiewa. Jest dosłownie księżniczką z Disneya. Bez żadnego powodu chce się zaprzyjaźnić z Sugar, która jej nienawidzi. Przynajmniej ma chociaż trochę normalności w sobie, bo umiała prowadzić normalną rozmowę z Dave'em. Topher trochę przypomina Sierrę, bo obaj są ogromnymi fanami kogoś. Topher jednak miał głupszy plan i dostał się na jego program. O wiele łatwiej i mniej boleśnie dałoby się po prostu zadzwonić. Nie musi iść na wyspę, skoro nawet nie chciał wygrać. Tak samo jak Ella, da się przynajmniej z nim prowadzić normalną rozmowę i nie jest zawsze dziwny. Dave na początku stawał się taką niby jedną z jedynych normalnych osób na tej wyspie. Jak miał relację z Sky, to Jasmine coś tam powiedziała Sky i ona z nim nie chciała być. Dave potem zaczął zachowywać się jak pięciolatek. W finale, jak miał pomagać Sky, jak dowiedział się, że ona miała chłopaka, to był na nią zły. Ona nawet nie powiedziała, że będą razem. Na początku była w miarę normalna, jedyne co, to była super mądra. Też nie rozumiem, czemu miała ten niby sojusz z Maxem i mu pomagała. Tego w ogóle nie rozumiałem, bo Max był po prostu głupi. W jej ostatnim odcinku nagle stała się super zła i nie było żadnych wskazówek do tego, że będzie zła. On był po prostu głupi. Myślał, że jest zły i że każdy się go boi. Jedyne co robił, to kazał Scarlett być jego sługą i jej ciągle rozkazywał. Każdy się z niego śmiał, ale on myślał, że każdy się go boi. Jedyne co w nim było ok, to może, że był trochę śmieszny, ale w sumie jedyne co z nim było, to był głupim antagonistą. To jest chyba postać, którą da się najbardziej lubić z wyspy Pakhitew. Trudno gadać o tym, że ktoś jest normalny, po prostu nie robiła nic dziwnego. Miała też chłopaka, Shona. Według większości powinna wygrać Pakhitew, ale niestety przegrała. Sugar to jest po prostu Owen, ale jest zły. Sugar strasznie nienawidziła Elli, nie wiem dlaczego. Potrafiła też zrobić strasznie dziwne rzeczy. Na przykład zjadła tarantulę, co chyba wystarczy, żeby uznać ją za nienormalną.
Sky jest średnio normalna, bo też można zauważyć, że nie ma żadnych wad. Jest taką trochę postacią zrobioną do wygrania. I było oczywiście, że dojdzie daleko. Była też trochę bland, nie miała nic takiego innego, tylko po prostu była kandydatką do wygrania. On był normalny oprócz jednej rzeczy, bał się potwornie zombie, chciał wydać nagrodę za bu- na bunkier, co było bez sensu, nawet nie chciał się podzielić z dziewczyną, bo uważał, że musi mieć cały bunkier. Jego całe życie to było trenowanie na apokalipsę zombie. To już na tyle. W komentarzach możecie napisać waszą opinię na ten temat. A to już na tyle z tego filmu. Pa!